Siema, ja jestem Mateusz i zapraszam na film. Puchar Ligi Angielskiej dla Manchesteru City. Atletico Madryt przegrywa i oddala się od Mistrzostwa Hiszpanii. Leo Messi miał naprawdę wielkiego farta. Rywal prawie złamał mu nogę. Cyrk w meczu Sewilli. Sędzia zakończył mecz, ale po chwili postanowił go wznowić. Świetny mecz Lille pokonali Olympique Lyon i wyprzedzają PSG. A na sam koniec powiemy o tym, co czeka naszą reprezentację w najbliższym czasie. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wysyłały mi informacje do tego filmu. Bardzo dziękuję. Jeżeli będziecie mieli jakiegoś newsa, informację, ciekawostkę ze świata piłki nożnej, no i waszym zdaniem to się nadaje do filmu, no to podeślijcie mi to na Instagrama Landryty, będzie mi bardzo miło, tutaj macie dane. To właśnie dzięki temu możecie dołożyć naprawdę sporą cegiełkę do tego kanału. Zachęcam także do ocenienia tego filmu, powiedzmy 2000 łapek w górę, na pewno dacie sobie radę, no i zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem LANDRI600 macie cashback do 600 zł. Szczegóły na stronie betfan.pl. Zaczynamy chyba od najważniejszego spotkania, jakie wczoraj się odbyło. Mowa tutaj oczywiście o finale Pucharu Ligi Angielskiej, gdzie to Manchester City mierzył się z Tottenhamem. Finał finałem, ale spotkanie to szalone raczej nie było. City rzecz jasna cały czas było przy piłce, kontrolowało i dominowało to, co dzieje się na boisku, ale aby zdobyć gola namęczyli się i to bardzo długo. Dopiero w 82 minucie spotkania i do tego po rzucie rożnym obywatele wyszli na prowadzenie. Zdobywcą jedynej bramki w tym meczu był Laporte. Było to także drugie spotkanie w trenerskiej karierze Ryana Masona, który wczoraj w finałowym pojedynku poprowadził Tottenham. W wieku 30 lat prowadzić taką drużynę w finale, no naprawdę wielkie wyróżnienie. Od razu został rzucony na bardzo, ale to bardzo głęboką wodę. No w końcu mierzył się z Manchesterem City, czyli klubem prowadzonym przez Pepa Guardiolę. I to do tego w finałowym pojedynku, więc to było nie lada wyzwanie. Gdyby jednak ten mecz wygrał, to kibice Kogutów nosiliby go na rękach. W tą sobotę Real Madryt zaliczył wpadkę, remisując z Realem Betis, ale wczoraj jeszcze większą wpadkę zaliczyło Atletico Madryt. Mecz z Athletic Bilbao zakończył się wynikiem 2-1. Gospodarze dwa razy wychodzili w tym meczu na prowadzenie, na samym początku, ale także pod jego koniec. Strata punktów dla piłkarzy Diego Simeone może być naprawdę bardzo kosztowna. FC Barcelona wczoraj pokonała Villarreal i wyprzedziła Real Madryt, a do drugiej drużyny z Madrytu traci zaledwie 2 punkty i ma jeden zaległy mecz. Jeżeli go wygrają, no to wskoczą na pozycję lidera, a Atletico Madryt pożegna się z tą pozycją po raz pierwszy od 12 kolejki, kiedy to objęli prowadzenie. Do końca tego sezonu pozostało jeszcze 6 spotkań. Przejdźmy jednak na chwilę do meczu FC Barcelony, bo w tym spotkaniu kariera Leo Messiego mógł zakończyć jego rywal. W 66 minucie spotkania Manu Trigueros, bo tak nazywa się ten bandyta, brutalnie zaatakował argentyńskiego napastnika. Był to wślizg i do tego z wyprostowaną nogą. Naprawdę z wielkim impetem wleciał w nogę Leo, ale całe szczęście nie doszło tutaj do złamania, ale bardzo mało brakowało. Messi miał naprawdę wielkie szczęście, że nie była to noga, na której w pełni oparł ciężar swojego ciała. Pewnie dlatego zaraz po uderzeniu rywala noga Messiego oderwała się od murawy, dzięki czemu nie doszło do złamania. Za tak brutalny faul arbiter od razu kazał rywalowi opuścić boisko, choć na język ciśnie się zupełnie inne słowo. Jednak mam nadzieję, że władze ligi tego tak nie pozostawią i wyciągną konsekwencje za głupotę i narażanie innego piłkarza na utratę zdrowia.
Leo Messi jednak na całe szczęście po kilku minutach powrócił do gry. Trener Villarrealu Unai Emery ma jednak odmienne zdanie na ten temat. Jak powiedział w pomeczowym wywiadzie, to on nie jest przekonany, czy za taki faul należała się czerwona kartka, a tłumaczył to tym, że jego piłkarz trafił wcześniej piłkę. Panie Emery, ja bardzo przepraszam, ale atakując piłkę wślizgiem i do tego z tak wielkim impetem, nogę powinno się schować, aby rywalowi nie zrobić krzywdy. Jednak faktycznie to trzeba przyznać, jego piłkarz delikatnie trącił piłkę. W tym meczu dwie bramki zdobył Antoine Griezmann, który to raz przelobował bramkarza, a raz rywal podał piłkę prosto do niego, a Francuz tej okazji nie zmarnował. Nie opuszczamy jednak hiszpańskiej ligi, no bo doszło tam do jeszcze jednego niecodziennego zdarzenia, które naprawdę jest ciężko wyjaśnić. W meczu Sewilli z Granadą przy stanie 2-1 w 90 minucie arbiter doliczył 4 minuty. No i wszystko w tym momencie wygląda normalnie, ale nie do końca, no bo ten mecz nie zakończył po 4, a po 3 minutach. Piłkarze Granady, którzy w tym momencie przegrywali, otoczyli sędziego, domagając się wznowienia meczu. Jednak w tym czasie niektórzy piłkarze Sewilli zdążyli się już rozebrać, zdjąć korki, a nawet getry. Po kilku chwilach okazało się jednak, że arbiter popełnił błąd i ten mecz będzie wznowiony. Przyznam się szczerze, że nigdy wcześniej takiej sytuacji nie widziałem. Jak podały media, to prawdopodobnie sędziemu przestał działać zegarek i on myślał, że powinien zakończyć ten mecz. Jednak zastanawia mnie to, że skoro on i tak cały czas ma połączenie na przykład z arbitrem technicznym, to czy po prostu nie mógł go zapytać, ile czasu zostało do końca meczu? Bardzo ciekawe. Naprawdę szalone spotkanie mieliśmy we francuskiej lidze. Olympique Lyon zmierzył się z Lille, który bije się z PSG o wygranie ligi. Mimo tego, że Olympique Lyon prowadził 2-0, to piłkarze Lille odrobili straty, a ostatecznie okazało się, że oni to spotkanie wygrali. Ta wygrana jest naprawdę bardzo istotna w kwestii mistrzostwa kraju. Lille wróciło na pozycję lidera i mają jeden punkt przewagi nad PSG. Do końca tego sezonu pozostało jeszcze jednak 4 spotkania, no i Paryżanie mają szansę na wygranie ligi, jednak muszą liczyć na potknięcie Lille. Przed tym meczem setki kibiców Olympique Lyonu zebrało się przed stadionem, aby wesprzeć swoich piłkarzy. Fani rozwiesili także banery na trybunach, które uderzały w Superligę. Jeśli potwierdzą się informacje i życzenie Hansiego Flicka, jakim jest opuszczenie po tym sezonie Bayernu Monachium, stanie się faktem, to władze klubu staną przed naprawdę bardzo ciężkim zadaniem. Potrzebny będzie trener, który sprosta wymaganiom klubu, ale o to na pewno nie będzie łatwo. Hansi Flick zawiesił poprzeczkę bardzo, ale to bardzo wysoko i jego zastąpienie będzie niezwykle wymagające. Pretendentem do objęcia Bayernu Monachium jest oczywiście Julian Nagelsmann, jednak on w tym momencie jest menadżerem RB Lipsk. Największy problem, jaki istnieje, to jego obecna umowa, która wcale nie wygasa z końcem tego sezonu, a dopiero za 2 lata w czerwcu 2023 roku. Władze byków żądają za Nagelsmanna aż 20 milionów euro, w innym przypadku na pewno go nie oddadzą. Jeżeli władze Gwiazdy Południa będą chciały poczekać na Nagelsmanna, no to rzecz jasna dwuletniego wakatu na stanowisku trenera Bayernu nie będzie, więc kogo wy byście w tym momencie widzieli na stanowisku trenera Bayernu Monachium? Macie jakieś swoje przemyślenia, być może propozycje? Jeżeli tak, to zostawcie je w komentarzu, z chęcią przeczytam.
Umowa Rafaela Varana z Realem Madryt wygasa dopiero za rok, ale jeśli królewscy chcą coś na nim zarobić, no to muszą go sprzedać już w tym zbliżającym się okienku transferowym. Francuz ma być już znudzony grą dla jednego klubu. Z Realem Madryt i tak wygrał wszystko, co jest możliwe. Zainteresowanych oczywiście nie brakuje. Między innymi Manchester United czy Chelsea zamierzają walczyć o obrońcę królewskich. Klub z Manchesteru miał nawet kontaktować się z piłkarzem oraz jego agentem w sprawie potencjalnej umowy. Zainteresowanymi nie są tylko kluby z Premier League, ale także PSG. Chcą oni zbudować naprawdę drużynę na lata, a 28-letni środkowy obrońca byłby idealnym transferem. A co wy myślicie o takiej transakcji? Napiszcie w komentarzu. Z kolei ciekawym meczem we Włoszech okazał się mecz Atalanty, która to rozbiła Bolonię. 5-0 to końcowy rezultat tego spotkania. Jak się domyślacie, w bramce Bolonii stał Łukasz Skorupski i na pewno wczorajszego dnia miło wspominać nie będzie. Z kolei Juventus coraz bardziej się pogrąża. Wczoraj kolejny raz stracili punkty, tym razem dwa, gdyż zremisowali po 1 z Fiorentiną. Cristiano Ronaldo rozegrał całe spotkanie, a w bramce Starej Damy znalazł się Wojciech Szczęsny. Tak obecnie wygląda sytuacja w tabeli Serie A. Mistrzostwa Europy zbliżają się wielkimi krokami. Z tego powodu portal Łączy Nas Piłka opublikował, jak będą wyglądały najbliższe tygodnie naszej reprezentacji. 16 maja trener Sousa ogłosi szeroką listę powołanych na Euro. Po 8 dniach w Opalenicy obok Poznania rozpocznie się zgrupowanie naszej kadry. 1 czerwca we Wrocławiu zmierzymy się w pierwszym meczu towarzyskim przed Euro z reprezentacją Rosji. Tego samego dnia trener ogłosi ostateczną listę piłkarzy, którzy będą reprezentować nasz kraj na Euro. Po tygodniu, ale tym razem w Poznaniu, rozegramy ostatni mecz towarzyski z reprezentacją Islandii. Dzień później nasza kadra uda się do swojej bazy na Euro, którą, jak się okazuje, prawdopodobnie będzie Sopot. Nasza reprezentacja ma trenować na stadionie Lechii Gdańsk. 14 czerwca rozegramy pierwsze spotkanie na Euro ze Słowacją w Sankt Petersburgu. 19 czerwca zmierzymy się z Hiszpanią w Sewilli, a 23 podejmiemy reprezentację Szwecji, również w Sankt Petersburgu. Miejmy nadzieję, że nie będzie to ostatni mecz naszej reprezentacji na Euro. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to w komentarzu napisz hasło, które pojawiło się w trakcie tego filmu. Zobaczymy, kto zauważył. Zachęcam do ocenienia tego filmu, subskrybowania naszego kanału, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!